Cześć, Bartek Urban, zapraszam do testu Volkswagena Golfa R. I to jest już odświeżony Golf R ósmej generacji, czyli tak zwana generacja osiem i pół. A to oznacza zmiany na zewnątrz, zmiany wewnątrz oraz przede wszystkim zmiany pod maską i nieco w napędzie. Zacznijmy jednak od tych z zewnątrz. Pierwsze, co rzuca się w oczy w odświeżonym Golfie R, to niestety świecący znaczek. Mówię niestety, bo ja z tym nie mam problemu, ale jakby to było opcją, albo jakby dało się to wyłączyć. A tutaj jedyna opcja, żeby to wyłączyć, to wypiąć bezpiecznik albo pewnie jakiś kabelek. Chociaż muszę przyznać, że jak się siedzi w środku, to tego no raczej nie widać, a wiele osób odwraca się za tym świecącym logiem. Tylko nie mam pewności, czy szanują, czy jednak szydzą. No ale jak ktoś wyznaje regułę, że nieważne jak, ważne żeby mówili, to świecące logo się sprawdza. Ale już tak, żarty żartami. Ma to też swoje plusy, bo auto jest lepiej widoczne w nocy, a na szczęście znaczek nie świeci na tyle mocno, żeby rozpraszać czy razić innych kierowców. Dobra, ale w sumie zacząłem od najsłabszej rzeczy w nowym Golfie, a wszystko inne wizualnie w testowanej sztuce pasuje. Oj, pasuje, bo to jest wersja Black, czyli jak nazwa wskazuje czarna. Czyli mamy przyciemnione emblematy, przyciemnione klosze lamp, dostajemy czarne dziewiętnastocalowe felgi, które skrywają czarne zaciski hamulcowe oraz nie zgadniecie, jaki kolor dostajemy w podstawie. Zgadza się, biały. Tak, wersja Black Golfa w podstawie jest biała, a za czarny lakier trzeba dopłacić trzy tysiące czterysta złotych ekstra. W podstawie Golf R Black ma też czarne końcówki wydechów, ale testowany egzemplarz miał opcjonalny wydech Akrapovic za dwadzieścia tysięcy złotych i wtedy końcówki są takie ciemnografitowe, no i mają logo producenta. Ale jak brzmi dwadzieścia tysięcy złotych, posłuchamy później. To, co również dostaje Golf R w wersji czarnej w podstawie, to lotka na dachu, czy tam większy spoiler, który zwykły Golf R też może dostać, jak wybierzemy pakiet R Performance. Jak teraz widzicie, różnica pomiędzy wersją R a R czarną to tak naprawdę jedynie te niebieskie akcenty, oczywiście jak doposażymy podstawę Golfa R, bo w podstawie nie ma takich felg czy większej lotki na dachu. I muszę przyznać, że taka czarna wersja Golfa R bardzo przypada mi do gustu. Podoba mi się taki bandzior. Co jeszcze lubię w Golfie R, to poza hatchbackiem występuje też w odmianie kombi, czyli mamy taką mniejszą namiastkę R S sześć. No dobra, nieco mnie poniosło, ale bardzo lubię szybkie kombi jak właśnie R S sześć, M trzy Touring czy właśnie Golf R Kombi. Niestety R K Kombi nie występuje w wersji Black, ale jak widzicie da się też podobnie skonfigurować poza tą lotką na dachu. Ta, mimo iż w konfiguratorze jest dostępna w tym pakiecie, to nie pojawia się w wizualizacji, więc pewnie kombi tego nie ma. Zanim przejdziemy do bagażnika, to pora na sponsora dzisiejszego odcinka. Jeśli szukasz używanego auta, to pamiętaj, że pozory mylą, dlatego zanim zdecydujesz się na zakup, sprawdź CarVertical, portal, który ujawnia pełną historię pojazdu. Od wypadków, przez przekręcone liczniki, czy kradzieże i powodzie. Przykładowo, ten Volkswagen może i w ogłoszeniu wyglądał idealnie, ale kiedyś mógł być poważnie rozbity czy kradziony.
Wystarczy wpisać numer V I N na CarVertical, aby poznać całą prawdę. Zazwyczaj sprawdzamy kilka aut, więc w tym wypadku najlepiej wybrać pakiet trzech raportów. Wychodzi wtedy najtaniej. Użyj kodu promocyjnego AUTOWIZJA, żeby zgarnąć trzydzieści procent zniżki. Link znajdziesz w opisie. Sprawdź, zanim kupisz. Zadbaj o swój portfel i bezpieczeństwo. A, i w komentarzu mam dla Was pewną propozycję. A teraz skupmy się na wymiarach i bagażniku. Golf R ma cztery metry trzydzieści centymetrów długości, metr siedemdziesiąt dziewięć szerokości oraz metr czterdzieści pięć wysokości. Rozstaw osi to dwa metry sześćdziesiąt trzy centymetry. Bagażnik ma natomiast pojemność trzysta czterdzieści jeden litrów, czyli o trzydzieści trzy litry mniej niż zwykłe G T I, a to oczywiście ze względu na napęd na cztery koła, który zabiera z tyłu nieco przestrzeni. Co więcej, jak widzicie, jak jest to audio opcjonalne w bagażniku, to wtedy nie możemy opuścić niżej podłogi, więc pamiętajcie to przy tej opcji, bo ten zestaw Harman Kardon kosztuje trzy tysiące dwieście złotych i może i gra nieźle, ale zabiera sporo praktyczności. Na upartego widziałem, że można to wykręcić i odłączyć, chociaż nie wiem, czy wtedy audio kompletnie nie przestanie grać. Nie testowałem tego. Może wy mi powiecie, jak to próbowaliście. W bagażniku znalazłem dwa haczyki na zakupy, gniazdo pod zapalniczkę, mocowania do pasów, czy z tego poziomu jak ktoś ma długie łapy, to można położyć oparcia. Jak widzicie, po złożeniu nie ma idealnie płaskiej powierzchni, jeśli nie poprawimy zagłówków. Jak podniesiemy wszystkie zagłówki nieco do góry, to jest niemal idealnie płasko. To mi się podoba. Wskakujemy więc na tył. Tutaj od razu warto zwrócić uwagę na czarno-niebieskie wykończenie, które pasuje do Golfa R. Pasuje mi też ilość miejsca. Golf nigdy nie miał mnóstwo przestrzeni, ale jak widzicie, ja mam sto osiemdziesiąt sześć centymetrów i się mieszczę sam ze sobą. Miło też, że R K zawsze ma podłokietnik z miejscami na napoje, oddzielną strefę klimatyzacji, złącza czy nawiewy. Są też gazdowniki oraz takie mniejsze miejsca chyba na telefon, jak i czarna podsufitka. Odmiana Black ma też w serii takie osłony na szyby w drzwiach i z tyłu oraz na bagażniku, które są moim zdaniem beznadziejne. Z bagażnika ciągle odpadało mi i to brzydko wyglądało, to raz, a dwa, nie da się tego w miarę szybko zdjąć czy założyć, więc dzieci sobie z tym same nie poradzą. Zbędny gadżet. Z przodu za to witają nas półkubełkowe fotele, które tak jak w testowanym egzemplarzu za trzynaście tysięcy złotych ekstra mogą być skórzane. Niestety, jak widzicie, skóra brzydko się układa pod tyłkiem, więc chyba nie polecam tej opcji. Sam fotel jest wygodny, w trasy sprawdza się bardzo dobrze, a moja jedyna uwaga to jest on nieco za wysoko zamontowany. Trzymanie boczne też mogłoby być minimalnie mocniejsze. W takim aucie wolałbym siedzieć parę centymetrów niżej, wtedy czujemy się bardziej właśnie jak w sportowym samochodzie. W takim razie pora na wnętrze, gdzie jest jedna duża zmiana w stosunku do wersji przedliftowej. Co ja mówię duża, ogromna zmiana, bo jest teraz trzynastocalowy ekran. Tak, ekran ma trzynaście cali i wygląda aż śmiesznie, jest tak duży. Jedyny plus jest taki, że wreszcie działa w miarę poprawnie, bez błędów i większych przycięć, co w przedlifcie wcale nie było takie pewne.
Tutaj auto miałem ponad tydzień i niemal nie było żadnych problemów. Mówię niemal, bo czasami znikała mi na dole ikonka od klimatyzacji albo do synchronizacji tej klimatyzacji. I nie wiem, czy tak ma być, czy ja miałem coś z głową, no ale to znikało. A, i przyciski pod ekranem wreszcie są też dotykowe. Szkoda tylko, że wszystko, łącznie z klimatyzacją, klikamy na ekranie albo tuż pod nim za pomocą dotykowych przycisków. Co gorsze, na kierownicy też mamy takie dotykowe płytki z haptyczną funkcją, czyli one wibrują, jak je dotykamy, imitując tym samym fizyczne przyciski. No co za czasy, że ma się imitację fizycznych przycisków zamiast normalnych, wygodnych fizycznych przycisków. I jak dobrze pamiętam, to każda inna wersja Golfa ma już fizyczne przyciski. W polifcie wrócono właśnie do takich, a tylko w R C zostawiono te dotykowe, które są po prostu niewygodne. No to jest słabe. Dobre za to są zegary cyfrowe, mamy kilka motywów, w tym takie klasyczne i kilka kolorów. Do tego możemy włączyć mnóstwo danych, no to mi się podoba. Da się zrobić tak, że jest czytelnie i mamy pełne dane. To jest ok. A, i podoba mi się też przycisk R na kierownicy do szybkiej zmiany trybów jazdy. Dobra, to sprawdźmy materiały i spasowanie. No, taki typowy poziom Golfa, coś tam czasem zaskrzypi i jest niestety piano black. Plastiki na szczęście nie wydają się bardzo tanie i całość dobrze wygląda poza tym piano black. Miło też, że nadal mamy sporo schowków i przegródek, pomimo najbardziej sportowej wersji. Wciąż jest ona bardzo praktyczna. Dobra, to pora zajrzeć pod maskę. Ta niestety jest na kiju. Producent oszczędził na siłowniku, który jeszcze do siódmej generacji był standardem, ale od ósmej zaczęły się oszczędności. Dwulitrowy silnik pracuje jak każda inna czterocylindrowa benzynowa jednostka, czyli klekoczą nieco wtryski i słychać czasami gwiżdżące turbo. W kabinie silnik jest jednak bardzo mało słyszalny, dużo bardziej wydech i niestety głośniki. Niestety, bo dźwięk jest podbijany z głośników, ale na szczęście wydech się mocniej przedziera. Posłuchajcie sami. A, i będą różne odpalenia Golfa R, bo ten ma funkcję, że jak przytrzymamy starter wciśnięty przez jakieś dwie trzy sekundy przed startem i potem wciśniemy hamulec, żeby odpalić samochód, to auto odpala z takim dodatkowym pierdnięciem na początku, na nieco wyższych obrotach. Zresztą, zaraz to usłyszycie.
Moim zdaniem wydech brzmi świetnie, ale z pewnością nie jest wart dwudziestu tysięcy złotych dopłaty, bo tyle kosztuje ta opcja od Akrapowicza. I jak dobrze doczytałem, to jest tylko wydech końcowy, ostatnia puszka i końcówki, więc tym bardziej nie jest aż tyle warte. Ale moim zdaniem brzmi naprawdę dobrze, lepiej niż seria. I ja wiem, że Hyundai i trzydzieści N czy Megane R S brzmiały znacznie lepiej z seryjnym wydechem, ale ani jednego, ani drugiego nowego już nie da się kupić, więc Golf R wygrywa walkowerem. Wygrywa też osiągami, bo po lifcie moc wzrosła z trzystu dwudziestu do trzystu trzydziestu trzech koni, a przyspieszenie teraz to cztery przecinek sześć sekundy i prędkość maksymalna jest ograniczona do dwustu pięćdziesięciu lub aż dwustu siedemdziesięciu na godzinę. Ograniczona do dwustu siedemdziesięciu. Ciekawe, ile poleci bez tego. Pora więc sprawdzić przyspieszenie zero sto. Wynik to cztery i pół sekundy i czuć, że dałoby się lepiej, ale moc jest komputerowo ograniczona, żeby była taka idealna trakcja. Nie ma takiego walnięcia w plecy, tylko liniowo rozwijana moc. Ale co lepsze, auto przy wyższych prędkościach nadal jest super szybkie i czas od stu do dwustu na godzinę to od jedenastu do jedenastu i pół sekundy w zależności od sztuki. Oglądałem różne testy i różnym osobom wychodziły właśnie różne czasy, od jedenastu do jedenastu i pół sekundy, co i tak jest super wynikiem jak na trzysta trzydzieści trzy konie. Zresztą, moim zdaniem Golf R, ten najnowszy osiem i pół, z pewnością nie ma tej mocy. Jak dla mnie to on ma ponad trzysta pięćdziesiąt, a może nawet trzysta sześćdziesiąt koni. Tak wskazują czasy przyspieszenia właśnie sto dwieście. Zrobiłem też pomiar bez procedury startu i w najwolniejszym trybie i wtedy wynik to pięć przecinek sześć sekundy do setki, czyli sekundę wolniej, ale nadal szybko.
Skrzynia też jest szybka, ale tylko w najszybszych trybach, bo te eko, no to wiadomo, tam jest duża zwłoka, no ale tak to chyba ma być. Ale co ciekawe, to nie przyspieszenie to największa zaleta Golfa, a bardziej to, w jaki sposób się prowadzi. Już przedlift miał torque splitter, czyli dyferencjał z tyłu z funkcją rozdzielenia momentu obrotowego pomiędzy koła. Dyferencjał ma elektronicznie sterowane sprzęgło, wielopłytkowe i w zależności od trybu jazdy pracuje on nieco inaczej. I w poliftowym Golfie mam wrażenie, że działa to jeszcze lepiej. Auto jeszcze lepiej jest przyklejone do zakrętów, a jak trzeba, to tył się odrywa i idziemy bokiem. Nie jest to drift, a bardziej taki slajd, coś jak rajdówki na prostych kołach, ale zabawa jest przednia. Na mokrym zamiata jak szalony, a i na suchym potrafi zaskoczyć. I co ciekawe, więcej zabawy miałem w trybie sportowym z wyłączoną całkowicie trakcją niż w trybie drift, bo w trybie drift czułem, jak czasami komputer chce nas ustawić samemu, a bez tego była większa kontrola tego, co robimy. No ale tak jak mówię, auto jeździ jak na Golfa świetnie, tylko ważne jest właśnie wyłączenie kontroli trakcji, bo z nią auto jest bardzo mocno zdławione i zabija emocje. I tu nawiążę do bardzo fajnego odcinka karoserii, gdzie Łukasz Bąk zrobił porównanie G T I K Club Sporta i właśnie R-ki i to wszystko było na torze Silesia. I tam wyszło w ogóle, że R K była szybsza od Club Sporta. Nieźle, co? Auta miały niestety różne opony, ale i tak to świetnie pokazuje, że R K jest bardzo szybka. Niestety właśnie Łukasz miał wyłączoną kontrolę trakcji w obu autach, a to myślę, że zabiło jeszcze trochę te czasy. No i tu dochodzimy do trybów jazdy, bo kupując Golfa R Black mamy od razu pakiet R Performance i ten w trybie Race dodaje nam właśnie tryb Drift oraz tryb Special, czyli tryb specjalny na tor samochodowy. Na grafikach jest wyszczególniony Nürburgring, ale sprawdza się też na innych torach. I to, co mnie zdziwiło, i pewnie Łukasza też, że w tym trybie specjalnym na Nürburgring trakcja nadal jest włączona, co jest dziwne, bo jednak powinna być przynajmniej uśpiona, ale niestety tak nie jest. No ale tak jak mówię, szybka jazda tym autem po zakrętach jest fantastyczna. Brawo. I z drugiej strony Golfem można jeździć jak zwykłym Golfem, bo w zwykłych trybach jest on po prostu zwykły. No okej, jest nieco sztywniejszy, bo raz przez to, że to jest około dziewiętnastocalowe, a dwa przez obniżone zawieszenie, ale adaptacyjny zawias działa i pomiędzy skrajnymi położeniami czuć różnicę. Czuć też różnicę na stacji benzynowej, bo niestety Golf R, zwłaszcza w mieście, w sporych korkach potrafi bardzo dużo palić. Poranne dojazdy do pracy w ogromnych korkach i mamy wyniki na poziomie szesnastu litrów. No ale jak widzicie, to były naprawdę potężne korki, co widać po średniej prędkości. Dokładnie takie same wyniki robiłem autami trzylitrowymi V lub R sześć.
Ale jak już jest nieco luźniej, to mamy wyniki na poziomie jedenastu do dwunastu litrów, a da się nawet zrobić niskie dziesięć. Na trasie przy stu dwudziestu miałem około siedem i pół litra, a przy stu czterdziestu dziewięć, z tym że mierzone z czterema osobami na pokładzie. Bak paliwa ma pięćdziesiąt pięć litrów. To, co również warto dodać, to Golf R może mieć hak holowniczy i to zarówno w hatchbacku, jak i kombi i w obu przypadkach może ciągnąć tysiąc siedemset kilogramów na haku, a nacisk na hak to osiemdziesiąt kilogramów, czyli cztery rowery powinny się zmieścić. Pochwalić też muszę światła, które w nocy naprawdę świetnie świecą. Dobra, to przed podsumowaniem pora na cennik. Podstawowy Golf R kosztuje sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy złotych, a odmiana Black dwieście dwanaście tysięcy złotych. Testowana sztuka była doposażona w wydech i sporo dodatków, a to już wydatek dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Tak, ta sztuka jest droga, ale podstawowa cena jest chyba akceptowalna, żeby nie powiedzieć atrakcyjna, bo konkurencja jest dużo droższa. A konkurencja to bliźniacze Audi S trzy, które swoją drogą podczas moich pomiarów było dwie dziesiąte sekundy wolniejsze do setki, B M W M sto trzydzieści pięć i oraz Mercedes A trzydzieści pięć A M G. Wszystkie te auta mają napęd na cztery koła i wszystkie mają ponad trzysta koni. Cała konkurencja jest też wolniejsza i droższa, bo kosztuje kolejno w podstawie dwieście trzydzieści dwa tysiące złotych za Audi, dwieście trzydzieści siedem tysięcy złotych za B M W oraz dwieście dwadzieścia siedem tysięcy złotych za Mercedesa. Czyli Golf R w podstawie jest o przynajmniej trzydzieści tysięcy złotych tańszy, a z tego co widzę, obecnie są jeszcze promocje obniżające cennik o kolejne piętnaście tysięcy złotych, czyli czterdzieści pięć tysięcy złotych różnicy na starcie, a to już robi różnicę. Oczywiście nie wiem, ile ta promocja będzie trwała, dlatego ja podawałem zwykłe cenniki. Ale tak czy inaczej, ta cena robi różnicę. Robi różnicę, zwłaszcza że Golf R osiem i pół to chyba najlepszy nowy Golf, jakim jeździłem w życiu. Poważnie, dobrze wygląda, świetnie jeździ, dobrze brzmi i jest nadal praktyczny jak na Golfa przystało. Oczywiście ma za duży ekran moim zdaniem w środku, ma piano black czy świecący znaczek, ale frajda z jazdy to rekompensuje. Nadal też uważam, że Golf siódmej generacji był taki idealny pod względem praktyczności, minimalizmu i wyglądu, ale osiem i pół jeździ znacznie lepiej, a przecież w hot hatchach chodzi głównie o jazdę i radość, a ta, uwierzcie mi, w tym Golfie jest duża. Naprawdę bardzo dobre auto, a do tego sporo tańsze niż konkurencja. Cześć! A, i na koniec taki jeszcze mały wywód. Ciekawe, czy ta plotka, że w przyszłym roku będzie Golf R z silnikiem dwa i pół litrowym turbo R pięć, tym właśnie od Audi R S trzy, się sprawdzi. Chciałbym, żeby powstał Golf R z tym silnikiem i w nadwoziu kombi. Wtedy już spokojnie można było mówić o Baby R S sześć. Jeszcze raz, cześć!